Nowoczesna gospodarka odpadami, najogólniej rzecz biorąc, to taki zakres działań, które w konsekwencji prowadzą do zminimalizowania ilości odpadów składowanych poprzez stosowanie najróżniejszych technologii ich przerobu. Mówiąc o różnych technologiach przerobu, mam oczywiście na myśli technologie, które w najwyższym stopniu spełniają normy ochrony środowiska, standardy ochrony środowiska. Oczywiście Krajowy Plan Gospodarki Odpadami wskazuje na tą drogę osiągnięcia tej nowoczesnej gospodarki odpadami, wskazuje te ramy, wskazuje strategię działań, która pozwoli zrealizować, stworzyć system bądź systemy nowoczesnej gospodarki odpadami, ale również wskazuje na konieczność kompleksowej gospodarki odpadami i oczywiście na co zwraca szczególną uwagę, to na to, że ten system powinien być oparty na rozwiązaniach regionalnych. I te działania, te, które będą prowadziły w, w ramach tej strategii wskazanej w Krajowym Planie, mają służyć osiąganiu tych celów, które w Krajowym Planie zostały wskazane. A jakie to są te cele? Otóż, proszę Państwa, no, najważniejszy cel to jest to, co, o czym mówimy już w kolejnych planach gospodarki odpadami. To jest przecież trzecia wersja i cały czas mówimy, że no, nie jest realizowane cały czas to pełne zaangażowanie społeczeństwa w, w system zorganizowanego odbioru odpadów komunalnych. Ciągle jeszcze statystyka, która jest przez G U S pokazywana, mówi, że co najmniej dwadzieścia procent mieszkańców naszego kraju nie jest objętych systemem zorganizowanego odbioru odpadów. Również to dotyczy systemu selektywnego zbierania odpadów, tak ważnego w tworzeniu tej nowoczesnej gospodarki odpadami. W Krajowym Planie pokazuje się, że jeszcze w ogóle nie ma wdrożonego systemu selektywnego zbierania co najmniej w stu pięćdziesięciu gminach naszego kraju, a oczywiście te systemy wdrożone w różnych gminach, zwłaszcza w małych, oczywiście są dalekie od doskonałości i nie zapewniają zaangażowania w stu procentach mieszkańców w ten system selektywnego zbierania, aczkolwiek według ankiet, na przykład ankiety BOŚ-u przeprowadzonej w ubiegłym roku, sześćdziesiąt, ponad sześćdziesiąt procent mieszkańców kraju deklaruje, że jednak selektywnie zbiera odpady. No i ten najważniejszy cel, o którym tu już dzisiaj tyle mówimy, to jest ta redukcja składowania odpadów ulegających biodegradacji, bo przecież jest to nasze zobowiązanie wobec Unii, wobec którego to zobowiązania musimy na pewno się wytłumaczyć. No, tutaj nie ma dwa tysiące dziesiątego roku, jeszcze ciągle nie wiemy, aczkolwiek są sygnały, że może uda się, tak jak już też tu wcześniej była mowa, uda nam się ten dwa tysiące dziesiąty rok z sukcesem jakimś tam, prawda, osiągnąć wymagany poziom redukcji, natomiast dwa tysiące trzynasty, dwa tysiące dwudziesty to już powiedzmy, no może nie będzie tak prosto, bo to jest przecież pięćdziesiąt procent tych odpadów, no i trzydzieści pięć w dwa tysiące dwudziestym. Krajowy plan mówi również o potrzebie zredukowania ilości w ogóle składowanych odpadów co najmniej do poziomu sześćdziesięciu procent. No i to, co już też o czym mówiliśmy, zgodnie z nową dyrektywą o odpadach musimy dążyć, i to jest związane z tym, co jest w drugim punkcie tutaj pokazane na slajdzie, czyli z wzrostem systematycznym, ale znacznym wzrostem ilości segregowanych odpadów po to, by ten, te pięćdziesiąt procent co najmniej w dwa tysiące dwudziestym roku dla tych czterech podstawowych odpadów surowcowych uzyskać. No, myślę, że w tej chwili na dzień dzisiejszy możemy mówić przez te prawie dziesięć lat, od kiedy funkcjonują plany gospodarki odpadami, że jest pewien postęp. Możemy tu rzeczywiście tak powiedzieć, jako że w dwa tysiące, proszę Państwa, drugim roku, kiedy był uchwalony pierwszy krajowy plan, wtedy mówiliśmy o tym, że statystyczny Polak segreguje około cztery kilogramy odpadów. W tej chwili w dwa tysiące dziewiątym, jak mamy plan krajowy dwa tysiące czternasty, mówimy, że jest to już około dwadzieścia kilogramów, ale te pięćdziesiąt procent oznacza, że w dwa tysiące dwudziestym roku musimy co najmniej siedemdziesiąt kilogramów na mieszkańca taki poziom uzyskać.